Witam serdecznie. Zapraszam Państwa do wzięcia udziału w naszym konkursie. Do wygrania przedmioty wykonane na kanale. Między innymi dębowa ławeczka, a także dwie gry, Chińczyk oraz Kółko i krzyżyk, a także dwa dowolnie wybrane przez Państwa zwierzątka. Konkurs trwa od dzisiaj do dziesiątego lutego dwa tysiące dwudziestego roku, czyli mniej więcej przez trzy tygodnie. Aby wziąć udział w konkursie, należy spełnić trzy wymagania. Po pierwsze, być subskrybentem naszego kanału. Po drugie, wybrać sobie jeden z opublikowanych przez nas trzydziestu filmów i umieścić go u siebie na osi czasu na Facebooku. Po trzecie, w komentarzu pod tym wybranym przez siebie filmem umieścić uzasadnienie, dlaczego ten film podoba Ci się najbardziej, a także wkleić link z Facebooka z postem udostępniającym ten film. Drobna sugestia. W komentarzu pod filmem w nawiasie kwadratowym można umieścić drobną podpowiedź, którą z tych nagród chciałoby się otrzymać. Spośród osób, które spełnią wymagania konkursowe, a także po przeczytaniu Państwa komentarzy, wybiorę czterech laureatów, do których trafią te nagrody. Krótki regulamin tego konkursu zostanie umieszczony w opisie pod tym filmem. Jeszcze raz zachęcam Państwa do wzięcia udziału w tym konkursie. Liczę na Państwa pomysłowość i kreatywność. I do zobaczenia w kolejnym filmie.